Witam Cię, Dropsik siedem siedem siedem, i ja odpowiedziałem Ci filmami, które już kiedyś stworzyłem. Wiem, że to nie jest waga waga, ale przynajmniej pod, y, poznasz sens. I właściwie, jeżeli bym miał opowiadać o wadze, w tej chwili waga waga, to powiem Ci, że było to nudne, bo baran baran, czy baran byk, przepraszam, byk byk, czy bliźnięta bliźnięta, by było to samo. To jest właściwie, wiesz, cały czas mielenie tego samego i nie ma sensu. Popatrz sobie tutaj dokładnie na wyliczenia te odległościowe, czy te dziesięć stopni i to też wpływa. I potem jeszcze dładasamsami, ale wiesz, to wszystko jest, dopóki się nie zobaczy tych dwóch kosmogramów, się ich nie, na, nie nałoży, to nic się nie wie. Naprawdę, to nie ma sensu, bo to jest takie oplatanie, wiesz, wokół sło, słomą, a potem, wiesz, słomiany zapał po podpaleniu tego. Fu! Obejrzyj. Zapraszam. Bardzo dziękuję. Trzymaj się. Cześć.